Siemanko, dzisiaj nagrywamy test tymbarków. Będziemy testować wszystkie tymbarki, które są dostępne na rynku albo są już wycofane, ale jeszcze były możliwe do kupienia, a będą to tymbarki. Będziemy to oceniać tak, że sobie zapiszemy wszystko i na końcu każdy z nas ułoży to tak, jak widzi i wtedy ustalimy wspólnie, jak to wygląda.
Konsensus.
W ogóle jest z nami Rybson.
Dzień dobry.
<laughs> Jak myślisz, który tymbark będzie najlepszy?
Ja mam nadzieję, że jabłko truskawka.
Ja myślę, że to będzie cytryna mięta.
Ja myślę, że to jest jabłko arbuz.
Malina mięta ewidentnie.
Jabłko Morela nie jest już dostępne na rynku, ale znalazłem gdzieś na Allegro. Ale data ważności jeszcze dobra. Lecimy.
Zerujemy.
To smakuje, jakby była brzoskwinia.
Ale czuć pod koniec taką morelą.
Tak?
No.
Tak?
Jest lekko inne, ale jest bardzo
Czujesz nutkę moreli?
No ale jest bardzo niewielka, no.
niewielka różnica.
Jabłko brzoskwinia, ten jest dostępny na rynku. Yy, próbujemy.
I klasyczek.
Ale jest mniej słodkie.
A to jednak jest inny niż Morela.
No.
Mhm.
Bardziej intensywny smak mi się wydawał w tej moreli.
No. A to smakuje trochę jak takie...
Dałem więcej.
A brzoskwinia mi jakoś bardziej siadła, szczerze.
No bo jest mniej słodka.
Jabłko gruszka, bo to też mętne będzie, tak, nie?
Fuu, niedobre. Ale to smakuje na koniec, jakby było zepsute. Czy to jest zepsute?
Nie.
Nie. Jabłko winogrono próbujemy, dawno nie piłem.
Strasznie słodki i kwaskowaty smak mi daje.
Takie perfumowane.
Póki co najbardziej smakuje, nie wiem. Bardziej niż brzoskwinka nawet. Bo takie słodziutkie, ale bez przesady też. Czuć to winogrono, a nie taką sam cukier. Mamy jabłko mięta, kto nie zna jabłko mięty, no.
Ja lubię ten zapach.
Ja lubię ten zapach w mojej paście do zębów.
Tymi kroplami żołądkowymi. Krople żołądkowe.
<laughs>
Z dzieciaka wydawało się gorsze.
No ja nie wiem, jakoś tak dawno chyba nie piłem, bo mi bardzo zasmakowało.
Ja lubię ogólnie.
Jabłko Aloes to też już nie jest dostępne. Na Allegro udało mi się znaleźć jakieś ostatnie sztuki. Pachnie fajnie, smakuje mi.
Z jakiegoś powodu wycofali je, nie?
Tak. Datę przymalowali i wypuścili z powrotem.
Hmm. Jabłko wiśnia. Aż mi się przypomniało beczkowe mocne wiśnie. To nie są dobre wspomnienia.
Jabłko wiśnia była dobra.
Okej. Pomarańcza brzoskwinia. To też jest klasyczne. Z tej takiej trójki standardowej.
Jezu, to jest słodkie.
Ale jest mdłe.
Mhm.
Smakuje jak woda z takim syropem.
No, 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 no.
Polecam gruszkę.
Święte słowa.
Mango mięta szczerze nigdy nie piłem.
Same.
Ale to jest dostępne. Ładnie pachnie.
Nie.
Jak kolejny słodki napój.
No na to czekałem.
No kurde, <laughs> dobre.
Takie kurwa, no.
Zdziwiłem nie, nie najgorsze.
Jabłko kiwi. Tak trochę się zawiodłem, bo pachniało tak.
No, trochę.
A.
Jest takie okej, ale nie wypiłbym tego dużo.
Do szkła jest dużo lepsze.
Tego dużo bym nie wypił.
Brzmi, od czego jest lepsze, od czego gorsze.
Dla mnie to jest na równi z brzoskwinią.
O, mój faworyt. Chociaż piłem to chyba raz. Cytryna mięta. Lubię cytrynowe rzeczy, dlatego trochę na to liczę. Nie jest aż takie kwaśne, jak się bałem, że może być cytryna mięta.
Taka lemoniada.
Ale dla mnie to za słodkie.
To było dobre.
Faworyt Jasia. Jabłko, arbuz.
Ale to jest dziwne.
Mega smakuje. Jabłko truskawka.
Nie do kupienia. Lecimy z tym! Ta truskawka jakoś dziwnie smakuje?
Mi smakuje.
Tak.
Taka kwaśna jakby trochę.
Nie najgorsze, ale też nie jest cudem.
No naprawdę dużo jak na swoje, nie?
No, jest w top pięć.
A u mnie jest na równi z gruszką.
O, mnie to jest to.
Ostatni Tymbark. Faworyt Karola.
Ty powinieneś pokazywać.
Tak. <laughs> Malina mięta.
Czuć malinę.
A ja czuję miętę.
Jest jeden z tych soczków, co ja mogę kupić sobie butelkę, ale to mogę kupić taką półlitrową, bo jakbym miał kupić tego dwa litry, bez szans.
No.
Mhm.
Tak samo kiwi miałem.
No, ale na przykład jabłko wiśnie, to mogę kupić sobie dwulitrowy, mogę sobie postawić na stole i mogę siedzieć i pić i, i grać w coś, czy nie.
To ja bym tego nie kupił.
Czytać książkę.
To już mamy ostateczne wyniki każdego z nas. To jako, że jesteś tutaj rodzyneczkiem, to pokaż swoją kolejność, jak, jak, jak ona wygląda.
To najgorsze to to jest gruszka, nie? Potem jest kiwi. Jabłko mięta, winogrono, jabłko brzoskwinia, aloes, morela,
A ja naprawdę...
A czy ty nie przegapiłeś pomarańcza brzoskwinia, bo jakoś zaskakująco wysoko to jest.
no,
O tak.
malina mięta, jabłko arbuz, potem jest mango mięta, wiśnia, cytryna mięta i potem jest truskawka.
Okej. Może Jasiu,
Hmm? Jabłko wiśnia. Jabłko brzoskwinia.
To mówiłem, że on jest dziwny.
Dwójkę ma gruszkę. Gdzie jest gruszka? Truskawka. Później jest brzoskwinia. Aloes, kiwi, malina, cytryna. Morela jest cztery i pół. Wiedziałem, że gdzieś palnąłem. To jest przed aloesem Morela. Jabłko winogrono, jabłko mięta.
Mango mięta i jabłko arbuz na prowadzeniu.
Arbuz.
Okej. To co, Karol? Gruszka.
No ja to jabłko miętę, bo ona gdzieś tam daleko jest. Pomarańcza, arbuz, morela, winogrono, brzoskwinia, truskawka, kiwi, aloes, malina, mango, jabłko wiśnia i cytryna.
Okej. To teraz ja.
Gruszka, pomarańcza brzoskwinia, wiśnia, morela, brzoskwinia, kiwi, winogrono, aloes, jabłko mięta, truskawka, arbuz, malina, drugie mango i pierwsza cytryna mięta.
Cytryna.
Po zsumowaniu wszystkich punktów yy, prezentuje się to w sposób następujący. Pierwsza, najlepsza według nas jest cytryna mięta, no zgodziłbym się, ale dosłownie odrobinkę za nią mango mięta, więc jak macie okazję, to spróbujcie jednego z tych dwóch, bo jest no, pyszne. Potem jest malina mięta trochę dalej. Potem jest jabłko arbuz, jabłko aloes, no tego już nie spróbujecie. Potem jest jabłko truskawka, tego też nie spróbujecie. Jabłko winogrono, jabłko kiwi, jabłko wiśnia, no trochę hejterzy zjedli jabłko wiśnie, dlatego tak nisko, ale cóż. Tak samo jak hejterzy zjedli jabłko mięta. <laughs>
Odwrotność grup, nie?
Tak.
Tak, tak.
No.
Zemsta trochę. Jabłko morela, potem tego nie spróbujecie. No i z takich, których lepiej nie próbować, to mamy jabłko brzoskwinia, pomarańcza brzoskwinia, no i absolutny ściek jabłko gruszka.
Pomarańcza.
No to to by było na tyle. Czekajcie na kolejne testy, a zbliża się wielkimi krokami długo oczekiwany test wód. Eee, będzie to duży odcinek. A tymczasem komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, do zobaczenia. Cześć!
Nie ma treningu bez żygania. O kurwa.